Sekund, moi drodzy, odliczamy. I uwaga, dziewiętnaście, osiemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, moi drodzy, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, startujemy! Startujemy, rakieta już się podnosi, słuchajcie, o kurcze, co jest grane, patrzcie na to, ja jestem w środku, widzę, jak tu wszystko wylatuje, okej, rakieta, o nie, moi drodzy, wylatujemy w kosmos, po lewej stronie macie wysokość, wow, patrzcie, jak to widać, słońce, okej, okej, dobra, czemu to tutaj robiło się ciemne, zobaczcie, wszystko widać pięknie, ładnie, całą naszą okolicę, rakieta już się wznosi do kosmosu, słuchajcie, zaraz nie będziemy, będziemy powyżej e, stratosfery, stratos, <laughs> stratosfery, okej, dobra, już widać Ziemię z daleka, patrzcie na to, jak jest wysoko, jesteśmy mega, mega wysoko, okej, dobrze. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem i możemy lecieć spokojnie, słuchajcie, na księżyc. Prosto, prosto na księżyc. Wow. Dobra, nasza rakieta już się robi czarna. Słuchajcie, zwęglona chyba, okej. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, w kosmosie. Wow, wow. Okej, dobrze, co tu się dzieje? Dobra, mamy, słuchajcie, musimy spację. Dobra, lądujemy, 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 nie wiem, co się dzieje, ale mocno, mocno jest, słuchajcie, mega, mega mocno. Dobra, już coś widać na dole, słuchajcie. Dobra, e, możemy lecieć trochę szybciej. Co to takiego jest? Wow! Patrzcie, jesteśmy na księżycu, normalnie na księżycu. O, lądujemy, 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 musimy trochę e, bardziej to ogarnąć. Okej, wylądujmy w dobrym miejscu, w dobrym miejscu. Zwolnij, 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 bo się rozbijemy, rozbijemy się. O nie, o, wow, coś się wydarzyło przed chwilą. Gdzie, co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? Przecież to... O, co? Nie wierzę w to, moi drodzy. Co tu jest grane? Czy to jest słońce? Okej. Słuchajcie, gdzie ja jestem? Co to takiego jest? W każdym bądź razie nic nie widzę. Nie. Co, rudzia, ruda miedzi? Dobra, mam, mam trochę bloków jakichś różnych. Okej, to to, co miałem na w rakiecie, ale... <gasps> Czy ja jestem na księżycu? Okej. Powiem wam jedno. Nie wiem, jak się tutaj znalazłem. Było lądowanie, była jakaś katastrofa. Gdzie są wszystkie moje części mojej, mojego samolociku, tego rakietki mojej?
Nie wierzę. Słuchajcie, czy tutaj faktycznie jest praktycznie zerowa grawitacja? Zobacz, jak leci blok wysoko, daleko. Nie, nie, nie. Normalnie jestem w szoku. Pierwszy raz, pierwszy raz. Pierwszy krok, słuchajcie. Na, zie- na księżycu zaraz postawi pierwszy człowiek, minecraftowy człowiek. Okej. I będzie nim Matruner. Patrzcie, pierwszy krok. Oto pierwszy krok, który znajduje się na księżycu. Moi drodzy, mam nadzieję, że łapencja zostawiona, bo przygoda zaczyna naprawdę nam tutaj e, dopisywać. Jak widzicie, jesteśmy na księżycu sami, bez nikogo, bez praktycznie żadnej pomocy. To się dzieje właśnie teraz. Słuchajcie, macie dosłownie trzy sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. To jest bardzo, bardzo i to bardzo ważne, ponieważ już niebawem wbijamy sześćset tysięcy subskrypcji, przez co jestem mega, mega zadowolony właśnie z moich tutaj wi- widzów, którzy właśnie, patrzcie jak blok długo leci. trzy, dwa, jeden. Jeśli udało wam się zostawić łapkę w górę szybciej niż ten blok upadł na ziemię, to super, mega super. Zobaczcie, że mamy tutaj jakieś różne bloczki. Co to jest takiego? Ej, pajtka sera? Nie gadaj, że tu jest, jest ser, czyli to jest jedzenie. O, nie mogę. Na księżycu jest ser? Nie, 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 nie. Dobra, yy, może to jest po prostu źle przeczytane. Dobra, gdzie jest mój... Ej, słuchajcie, bo jest trochę słabo, bo tlen mi się kończy. Patrzcie, tutaj w prawym górnym rogu. O kurczę, gdzie ja mam tlen? Nie mam tlenu. Ej, halo, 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 halo. Dobra, e, spójrzmy. Mam jeszcze małą butelkę. Będzie trzeba z niej skorzystać. Dobra, e, to tutaj i gdzie jest ten tlen? Dobra, szybko tlen. Tą butlę możemy już wyrzucić. Jest, zbiornik, widzicie, tutaj jest pełen. Tutaj pokazuje w prawym górnym rogu e, ilość tlenu. Zobaczcie, jak się szybko kończy. Dobra, ja muszę zacząć działać. E, miałem rzeczy, żeby zrobić bazę. Bazę na księżycu. Ale jest trochę słabo, bo nawet nie wiem... Nie, to tylko to mi zostało. Dobra, tą butlę musimy chyba wziąć. Ale czy wy widzicie, co się dzieje nade mną? Patrzcie na to. Czy to jest Ziemia, która... Znaczy w sumie księżyc, który krąży naokoło Ziemi. Tam jest słońce. Ja. Czy one się zbliżają do siebie? Tak. Zaraz słońce będzie zasłonięte przez Ziemię. Czy będzie ciemno? Ej, jestem bardzo ciekaw, czy będzie ciemno. Słuchajcie, czy zrobi się ciemno? Obstawiajcie. Piszcie w komentarzach, czy zrobi się ciemno, jeśli Ziemia zasłoni słońce. Dobra, musimy chwileczkę poczekać, a zaraz się okaże. Dobra, tutaj coś mam.
Tu mamy... Yy... Okej, co tutaj jest? Okej! Jesteśmy uratowani, mamy tlen. Dobra, e, faktycznie zaraz zasłoni, okej, ale mamy tlen, o tyle dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Wiecie co, ja od razu ten tlen sobie wezmę ze dwie butle, żeby mieć... Co to było? Czy wy to widzieliście? Przed chwilą tutaj coś spadło koło mnie. Skąd to spadło? Ej, dobra, zaczyna się robić ciemno. Ej, podejść do tego, słuchajcie. Nie wiem, czy, czy to dobry pomysł. Napiszcie teraz, czy mamy podejść, zobaczyć, co to takiego jest. Bo ja powiem wam szczerze, że się mega boję. W ogóle, jakie tutaj jest dziwne latanie. Tak daleko, daleko, daleko się lata. Patrzcie, pyk. Okej, czy są jeszcze jakieś tutaj rzeczy? Miałem w sumie rzeczy, by zrobić... Jezu, zaraz będzie ciemno, dosłownie. Będzie zaraz ciemno jak nic. Dobrze, i gdzie są... Gdzie jest reszta moich itemów? Halo? Czy więcej nic nie ma? Przecież ja miałem tutaj, żeby zbudować bazę rzeczy. O kurcze. Dobrze. Yy, jeśli napisaliście, że tak, mam podejść, zobaczyć, co to takiego jest. Może macie jakieś pomysły, może to jakiś meteoryt. Bo jak widzieliście, spadł, zrobił tutaj dziurę. Okej, tutaj moje ślady są. Ehm, dobra. Co to takiego jest? Ja mogę to dotknąć? Czy ja mogę to zniszczyć? Może nie... Może łapką? Halo? Czy to jest meteoryt? Halo, halo. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, wsadźmy tutaj butlę. Tlen się nam przyda i to bardzo. Wow! Widzieliście to? To zmieniło kolor. To zmieniło kolor na inny, taki zielony bardziej. Było bardziej brązowe. Dobra, słuchajcie, ja mam tutaj w ogóle flagę i taką flagę będę musiał gdzieś postawić. Wiecie co? Zróbmy to może w tamtym miejscu, tam na górze, żeby było widać oczywiście z ziemi, że tam właśnie jest nasza baza. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, ale to coraz bardziej się robi takie szare. Nie wiem, rozwalić to, słuchajcie, dajcie znać, co to może być, co według was jest tym blokiem. Czy on faktycznie spadł z kosmosu i tutaj mamy w tym momencie... Ty, no zaraz będzie, musi być ciemno, bo słońce jest przykryte. Zaraz zrobi się mega ciemno. E, nie wiem, czy rozwalać to? Ty, to, to się da rozwalać. Dobra, na razie skupmy się na tej fladze. Słuchajcie, tak, by każdy wiedział, że w tym momencie Matruner osiągnął szczytów i dotarł na księżyc. To jest niebywałe. Dobrze, już góra jest przed nami, więc tutaj postawimy swój pierwszą flagę, swoją pierwszą flagę, żeby każdy wiedział, że człowiek, minecraftowy człowiek, kwadratowy człowiek oczywiście, dotarł na Kwadratową planetę. Yy, no, oczywiście na księżyc, dobra. I, I jak to się wsadza? Halo? Czy ja mogę to jakoś wsadzić? Jak to... Jest! Okej, okej. Czy to jest biała flaga? Słuchajcie, czy to jest biała flaga? Czy ja mogę coś... Mogę ją pomalować? Mam jakiś barwnik? Może to jest barwnikiem. Okej. Halo? Ty, to jest ser. Autentycznie to jest ser. <laughs> Dobra, zjadłem księżycowy ser. Czajcie to? Zjadłem księżycowy ser. Nie gadaj, że patrzcie. Mam tutaj butlę i ona jest zielona, ta po lewej, a ta jest czerwona. I tak samo mam na plecach. To, no, jest coś niebywałego. Naprawdę fajnie to jest ogarnięte. Dobra, w któr... Ej, z której strony ja przyszedłem? Z której strony ja przyszedłem? Gdzie jest moja... Tam jest, dobra, bo widzę tamtą skałkę. Dobrze, więc wracamy, rozwalamy ją. Zobaczymy, co ona takiego ma w sobie. Czy to jest faktycznie jakiś meteoryt, który można zebrać, czy po prostu jest on do zbadania? Bo jak widzicie, w tym księżycu jest całkiem płasko. No jak na księżycu. Ale jak się prezentuje ta flaga. O kurcze. Tak jest. Dobra. Słuchajcie. Zanim rozwalę ten meteoryt... Wow! Widzieliście tam? Coś tam spadło? Kolejny! To są meteoryty normalnie spadające. Dobra, rozwalamy ten, sta ten stary i ten yy, gorący. Ej, czy on jest gorący po prostu dlatego... Okej. Dobra, bierzemy, rozwalamy to. Coś wypadło z niego? Halo? Coś wypadło? Okej, mam, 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 mam. Co to takiego jest? Ty, przed chwilą widziałem to. Surowe meteorytowe ż- żelazo. Dobra, dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Dobra, patrzcie, czy to jest gorące? Obstawiajcie, czy jak wejdę, to mnie popiecze? Wow! Widziałeś, co się dzieje? Jak to możliwe? Dobra, rozwalmy to. To jest po prostu gorące, dlatego się zmieniało kolor. O nie! Dobra, rozwalmy i to jest surowe meteorytowe żelazo. O nie! Niesamowite. Widzieliście, jak to spadło z nieba? Ej, ja muszę to obserwować. Tam w ogóle ta jedna gwiazda, czy to nie jest planeta przypadkiem? Bo ona świeci jakby tak mocniej. Taka jedna, oczywiście, o ta. No dobra, ej, nie zrobiło się ciemno, mimo tego, że słońce przykryło... Ym, ziemia przykryła słońce. Dobrze mówię? Tak, ziemia przykryła słońce. Patrzcie, tam, tutaj je, jest gdzieś moja wioska. Dokładnie, tam gdzieś jest moja wioska, w której e, zostawiłem wszystko w sumie. Ej, rozejrzyjmy jeszcze się tutaj po tym księżycu. W sumie tutaj... Ej, tu są jaskinie. Do jaskini warto by było zajrzeć. Może zrobimy to teraz. Tylko jest trochę ciemno. E, przydałoby się, słuchajcie, jakieś światło. Czy ja mam węgiel tutaj przy sobie? Ej, no kurczę, ja muszę znaleźć ten, ten shulker, słuchajcie, kolejny. Czy tutaj jest węgiel? Nie mam węgla. No i bardzo, bardzo źle. Bardzo, bardzo źle. Dobrze.
Eee, będziemy musieli znaleźć tą jeszcze jedną skrzynię, bo słuchajcie, tlen mam ograniczony. Jeśli nie zrobię bazy w ciągu przynajmniej y, dwudziestu czterech godzin, umrę, po prostu nie, nie przetrwam, ponieważ muszę mieć dostęp do świeżego tlenu. Inaczej po prostu zginę tutaj i, i, i tyle mnie, mnie było widać. Ale postaram się, postaram się, postaram się odnaleźć tego shulkera. Mam nadzieję, że gdzieś go odnajdę. Pamiętam mniej więcej, gdzie e, to było. W którą stronę? W sumie nie pamiętam już. Ej, halo. Dobra, ja chyba z tej strony przyszedłem. Jezu, dobrze, że te ślady widać. Okej. Ślady tutaj. Okej. I stąd chyba przylazłem, co? Dobra, będzie trzeba szukać tej flagi. W sumie bez flagi to nic nie zrobimy. Czyli no on oczywiście jest takim punktem orientacyjnym dosyć wysokim. I ona daje nam duże, duże pole do popisu. Wiecie co? Może byśmy stawiali yy, tak jakby coś takiego. Okej, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie, skąd ja przyszedłem. I ja przyszedłem z tej strony. O, z tamtej. Nie wiem co dalej. Tam jest ta dziura. I z tej dziury nie wiem gdzie dalej. Tu? Albo tu? Ej, zgubiłem się. <laughs> Powiem wam szczerze, że tu można się naprawdę całkiem szybko zgubić. Jest! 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 Znalazłem! Mam skrzynię! No to zbieramy ją, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Dobrze. I jest. Jest to ta skrzynia. Słuchajcie, jesteśmy uratowani, więc w sumie dam radę stworzyć bazę tlenową i na tyle powinno to mi wystarczyć. Okej, czyli jak ja mam zaznaczone z tamtej strony, więc może po prostu pójdziemy tutaj i będziemy musieli stawiać informacyjne posągi, które będą nas trochę kierowały. Zobaczcie, jak to wygląda. Ty podskakujesz i lecisz, lecisz jak wolny, normalnie, jak wolny, jak ptak. Pięknie. Eee, dobrze, czyli zostawmy taką informację. Eee, czy ja widziałem znowu meteoryt gdzieś tam spadający? Chyba nie. Eee, dobrze, że mam tych bloków trochę. Czy tam coś było? Czy wy widzieliście przed chwilą? Czy mi się zdawało, że tam coś było? Czy autentycznie coś się pojawiło w tamtym miejscu? Okej, ale mamy tutaj coś ciekawego? Nie. Dobra, to to nie chcę tego. Ale sprawdźmy te komnaty takie pokrętaśne. Co to jest to białe? Co to jest to białe? Zbadajmy ten biały bloczek. Ruda cyny, dobra. Czyli ruda cyny, która w sumie może nam się przydać do czegoś? Nie wiem. Nie wiem, by było trzeba sprawdzić dokładnie. Okej, tutaj zobaczcie, jakoś jedzenie dziwnie wchodzi, bo po, po jednym tym pasku jedzenia bardzo pomalutko się odżywiam, ale jeszcze coś jest tutaj? Halo?
Dobrze, by było trzeba sprawdzić każdą jakąś jaskinię. No ale to może nie dzisiaj, bo słuchajcie, w dzisiejszym odcinku naprawdę zrobiło się dużo ciekawych rzeczy. Po pierwsze jesteśmy na Księżycu, wyruszyliśmy na Księżyc i tu mamy naszą pierwszą tak jakby e, bazę, którą oczywiście zaznaczyłem sobie, e, ale może tutaj na górce też zaznaczmy. Zaznaczmy, że tędy po prostu sobie szliśmy i musimy odnaleźć miejsce, w którym byśmy mogli zrobić bazę, bo tego tlenu jest coraz, coraz to mniej. Eee, w sumie, słuchajcie, zróbmy taki eksperyment. Co się stanie, jeśli zabiorę butlę tlenową? Ta jest pusta, więc ją zabieram, ale tą, patrzcie, co się dzieje. O kurcze! Patrzcie, ostrzeżenie. Eee, konfiguracja tlenowa źle założona. Okej. Dobra, a jak ściągnę hełm? Okej, i coś się dzieje? Przewody tlenowe zabrane. Ej, czyli ja mogę tutaj przeżyć. Dobra, a nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, nakładaj to, nakładaj to, nakładaj butlę tlenową. Wow. W ostatniej chwili, w ostatniej chwili, słuchajcie, w ostatniej chwili i bym po prostu już e, zaczął ginąć, bo jakieś resztki jeszcze w przewodach były. Okej, szukajmy dalej czegoś ciekawego. Zrobiło się całkiem ciemno. Eee, I tak, e, słuchajcie, zaszedłem oczywiście tutaj na tą, do tej dziury. Dobrze, że mam oczywiście miejsce, no oczywiście na skrzyneczki, które, bez których po prostu bym nie dał rady sobie tutaj przeżyć. Dobra, postawmy tutaj takie coś. Okej, to będzie taki znak dla nas, że tutaj faktycznie ee, już szedłem i będę miał taki punkt orientacyjny. Jak to znajdę, no to oczywiście będzie mi łatwiej tutaj komunikować się. Ewentualnie jak będę coś potrzebował, to będę musiał wrócić tam do tamtego miejsca. Ale wiecie co? Um, na Księżycu, tak się rozglądając, nie zauważyłem nic niepokojącego, oprócz jakichś meteorytów spadających z, z Ziemi? Ze Słońca? Nie wiem. Ty, no będzie trzeba się tutaj rozejrzeć. Jak widzicie, grawitacja jest przekozacka. Naprawdę można tutaj fajnie skakać. Ja. To jest coś niesamowitego. Ja tak się rozglądam za czymś, ale kompletnie nic nie widzę. Może by coś znalazł. Słuchajcie, księżyc jest przekozacki. Przekozacki. Naprawdę ja się dobrze tutaj czuję. Wiecie co? Czy ja coś znalazłem w końcu? Czy ja coś znalazłem? Dobra, tutaj jest jakaś dziura ogromna, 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 która gdzieś prowadzi. Tam mamy e, jakieś rudy, ale słuchajcie, tam jest jakaś kula.
Czy to mogą być formy życia? Czy tutaj ktoś jest? Czy to, to jest jakiś U F O? Marsjanie? Czy kosmici? To, to należy sprawdzić w sumie, ale nie wiem, czy teraz to zrobić. Może, może lepiej nie podchodzić do nich? Okej. Ty! Tam jest normalnie drzewa! Drzewa są normalnie i dirt jest! O kurcze. Tam bardzo prawdopodobne, że ktoś musi mieszkać w tamtych domkach. Moi drodzy, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, bo jak widzicie, jesteśmy na Księżycu. Jest tu naprawdę, naprawdę niesamowicie fajnie, bo można sobie lewitować, ale czy coś więcej znajdziemy? W sumie nie wiem. Jestem tutaj bardzo eksperymentalnie i sprawdzić sobie e, całą tą okolicę, co takiego wydarzyło się e, podczas lądowania, dlaczego tam wszystko zostało rozwalone yy, i mam nadzieję, że, że chyba yy, powinno być wyjaśnione. Mam nadzieję, że zrobię tą rakietę, bo bez niej to nie wrócę na ziemię. O nie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i dajcie znać, jeśli wbijemy tutaj pod tym odcinkiem trzy tysiące łapek w górę, zapr- zapraszam oczywiście na przegląd, słuchajcie, tego, tej wioski, która tutaj jest. Jestem bardzo ciekaw, co tam się znajduje. Bardzo nie mogę się doczekać, e, czy coś znajdę, po prostu takiej informacji, czy uda mi się cokolwiek tutaj znaleźć w tej wiosce. I widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, Eldorado będzie z wami. Pa, pa!